Witajcie w tym odcinku, w drugim już. Yy, Kacper gra w poradnik w Shakes and Fidget. No dobra. Patrzcie, na przykład teraz, teraz wam nauczę, jak się posługiwać do, jak zdobywać yy, te takie potki do maga, wojownika i zwiadowcy. Najpierw bierzemy, najpierw wam pokażę. Do wojownika najlepiej brać siłę, bo wtedy macie większe obrażenie i lepszą obronę. Y, tutaj masz zręczność, y, masz wtedy zręczność, bo kiedy jesteście zwiadowcami, to możecie wtedy mieć większą tą obrażenia, ale kiedy yy, i macie wtedy większy unik. Inteligencja to to samo, tylko że macie większą odporność na przykład teraz. Bierzcie, akurat mam naj, jedną z najlepszych tych. Dobra. Lustro. Teraz ja już mam lustro, tylko że pokażę, jak wam to działa. Patrz, na przykład mam wartę i patrzcie, mam arenę jednocześnie i mogę na nich walczyć. Rozumiecie? O, wygrałem, super. I mogę, znaczy lochy jeszcze nie mam. Tutaj mam, no to jeszcze jedno, yy, stajnia, jedno z najważniejszych. Wtedy możecie ten. Yy, I patrzcie, mam, na, ja mam akurat wilka, wcześniej miałem gryfosmoka. Pokażę wam wszystko. Świnia, yy, czas wędrówki minus dziesięć procent. Wilk, czas wędrówki minus dwadzieścia procent. Raptor, nie miałem go jeszcze, czas wędrówki minus trzydzieści procent. Smokogryf, czas wędrówki minus pięćdziesiąt plus dwieście pięćdziesiąt siedem złota i osiemset osiemdziesiąt osiem pre z, y, srebra premii środowiskowej. Grzybiarz. O, na przykład tutaj mamy wideo. Możemy obejrzeć wideo za grzybki. Na razie tutaj nie mamy. Sponsor B P i takie kupony. Czyli, kurde, ja nie mam. E, czekajcie. A nie, potem sobie zobaczę. Bohater. No to mamy sobie tutaj ulepszać, tutaj można sobie ulepszać. I yy, powiedziałem wam jeszcze o czymś. A nie, najbie- pojawił się coś takiego i polecam wam to brać, bo to jest nawet mocne według mnie. Według mnie. Yy, dobra, jeszcze potki. To ulepsza to. Na przykład to. Teraz yy, mam, yy, ulepszyłem sobie wytrzymałość. No i to zielone działa czy, czym czasowo. Czyli, że chodzi o to, że to spotka, czyli do, do któregoś yy, miksturka. Czyli, że przedłużać, znaczy zwiększać ci ob-, nie obrażenia, tylko mm, wszystko. Może wziąć na szczęście, wytrzymałość, inteligencję, zręczność, siłę.
O, jeszcze jedno. Klaser. Tutaj zapisuję wam, z kim walczyliście. Co, jakie magiczne rzeczy. Wyposażenie wojownika, możecie to sprawdzić, ciekawe. Kule, bo tam na innym profilu chyba było. Kurz, no i do zwiadowcy. Mi się podoba to. Czekajcie. Dobra. W następnym odcinku będzie gościnnie występował dla, dla nas mój kolega, który jest, y, będzie gościem i będzie mi pomagał, bo będzie ch- bo, chyba grał na swoim profilu. Nie wiem, profilu i będzie mi pomagał. No dobra. No to jeszcze, jeszcze wam pokażę. Jeszcze sala chwały. Pokażę wam i yy, zapraszam. Tu jest yy, konto mojego kolegi. Ja wam teraz pokażę, jaki on jest koksu. Lepszy ode mnie, ale spoko. Patrzcie. Najlepiej bierzcie do coś takiego. Yy, coś takiego. Yy, siłę, widzicie? Na przykład to ma bardzo dobrą siłę, wytrzymałość i szczęście. To w ogóle on ma wszystko na dobre na siłę. I to, i to. Bierzcie. Ja już mam go do gildii. Yy, no i widzicie, to takie coś ma. Na przykład ci mają wszyscy, widzicie? Wszyscy mają takie dobre rzeczy. Co to jest? No dobra, patrzcie. Widzicie? No dobra, jeśli wszystko... Piszcie w komentarzu, czy mam wszystko, czy mam jeszcze robić następne odcinki. Jeśli tak, to zapraszam do oglądania następnego, więc do zobaczenia. Cześć! Żegnam Was, Kacper Wieprzewski, który nagrywa dla Was poradnik Shakes and Fidget. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Co?